Hej, witajcie. To znowu ta sama pora, ten sam czas, to samo miejsce, ten sam ja. Zaczynamy nowy tydzień. Eee, vlogowo, vlogowo, na spokojnie. Eee, nie wiem, czy to jest dobry temat, żeby go wrzucać, czy, czy, czy w ogóle mm, jak gdyby powinienem... Może inaczej, są takie rzeczy, które są bardzo mocno polaryzujące, które wymagają konkretnych poglądów i, i które też powodują, że bardzo dużo kłótni jak gdyby się tworzy i tak dalej. Natomiast e, ja bym chciał to zostawić troszkę z boku i potraktować to jako moje własne przemyślenia w tym temacie, ponieważ no, jest to coś, co też chodzi mi po głowie i, i co wydaje mi się ma na takich bardzo przejaskrawionych też przykładach bardzo fajnie można pokazać pewnego rodzaju schematy myślowe albo to, jak sobie planować pewne rzeczy. Zgodnie z tytułem materiału chodzi mi oczywiście o kwestię tego, czego, co się dzieje z naszym klimatem. I pomijam już to oczywiście, co każdy z nas może robi albo nie robi, jakie ma podejście do tego, czy próbuje cokolwiek i tak dalej. Ja też tutaj nie, nie, nie mnie oceniać, ani też nie mnie chwalić się, czy ja coś robię, czy nie robię. Nie ma to de facto najmniejszego znaczenia. Natomiast to, o co mi chodzi, to jest to, że wyzwala to u mnie albo tworzy pewnego rodzaju niepokój, który jest związany z, bardzo mocno z tym, że no jednak e, istnieje jakieś tam prawdopodobieństwo niezerowe, jak to lubi mówić mój kolega, że zajdą pewne zmiany w naszym, nie wiem, otoczeniu, w realiach, w jakich się obracamy i one wymuszą na nas konkretnego rodzaju zachowanie albo nauczenie się czegoś nowego, nowych umiejętności. Um, I ma to też ogromne implikacje, jeżeli chodzi o ludzi, a właściwie o dzieci, które w tym momencie no, są dopiero na początku swojej drogi, prawda? I tak jak powiedziałem, jest to bardzo przejaskrawiony przykład, ponieważ no, nie można w żaden sposób jak gdyby, nie wiem, czy zaprzeczyć pewnym faktom, czy może przejść obok nich obojętnie, ewentualnie po prostu udawać, że no mnie to nie dotyczy, ale no ja nie umiem myśleć tylko, prawda, jeden ten krok naprzód, tylko, tylko chciałbym myśleć zawsze tych kroczków więcej. I tak naprawdę myślę sobie, że nie umiem w tym momencie jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czy to, czego w tym momencie się teraz uczymy, czy to, co teraz uznajemy za umiejętności, które mogą nam się przydać, będzie miało taką wartość nie wiem, za pięć lat, za dziesięć lat, prawda? To jest w tym wszystkim najgorsze. Natomiast wydaje mi się, że bardzo realne w tym wszystkim jest to, że obojętnie co się wydarzy albo co się nie wydarzy, czeka nas dużo, dużo zmian co do tego, jak będzie wyglądało nasze życie. I co za tym idzie, wydaje mi się, że jeszcze bardziej musimy być świadomi tego, jak ważnym elementem w naszym życiu musi być ta gotowość na zmiany i otwarcie na nie i to, że będziemy chcieli je po prostu dokonać. Nie mam jakichś takich obaw u siebie, jeżeli chodzi o to. Wydaje mi się, że, że, że no siedzę z otwartymi, czy idę, czy, czy jak gdyby prze-, przechodzę przez życie z otwartymi oczami i staram się cały czas dopasowywać, pogłębiać pewne elementy. Natomiast jeżeli kiedykolwiek mieliście wątpliwości co do tego, czy będę musiał coś zmienić, czy życie wymusi na mnie pewne zmiany, to, to właśnie ten, ten, a nie inny element powinien gdzieś zapalić to światełko i spowodować, że jednak muszę o tym myśleć, że nie mogę się tego bać, że, że powinienem jednak brać to pod uwagę, prawda? Nie wiem, może to jest mało optymistyczne otwarcie tego tygodnia, albo bardzo twarde i, i takie mocno ze stopami na ziemi, ale to mi gdzieś siedzi w głowie, szczególnie pod kątem tych pożarów lasów w Amazonii, które się dzieją w tym momencie. I tak naprawdę ignorancji pewnych ludzi, którzy mają możliwość coś z tym zrobienia. I tyle chyba tak naprawdę. Zacznijmy ten tydzień w takim razie otwarci na zmiany. Jesteście otwarci na zmiany? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli dotrwaliście do tego momentu i jeżeli planujecie jakąś zmianę w najbliższym czasie. Póki co dziękuję ślicznie. Udanego tygodnia i do zobaczenia. Hej!